Żeby pojechać ulicę dalej, musimy zabrać kilkanaście butelek, pieluch, foteliki, śliniaczki, ręczniki, zapas ubrań, na wszelki wypadek. Mój Boże. Do przodu. Hazel wchodzi pierwsza. Fajnie, że zobaczę kuzynów. Teraz wujek. Najpierw dzieci. Gotowe. Zaczyna się. Dopiero ruszyliśmy. Tyle zachodu, żeby przejechać 1,5 kilometra. Cieszę się, że wyszliśmy z salonu. Ja również. Dom Nika i Ashley. Dziecko numer 1. Otworzysz drzwi? Poradzimy sobie. Cieszymy się, bo to ich pierwsze odwiedziny. Miło będzie gościć rodzinę i przyjaciół. Mam nadzieję, że Danielle trochę się rozerwie. Żyjesz? Dawno cię nie widziałam. Ty się bawisz, a ja karmię dzieci. Chyba zgłodniały. To trudna sytuacja, dlatego cieszę się, że Danielle może pobyć z bliskimi i poczuć się normalnie, tak jak dawniej.
Hey,
Przyjechaliście w porze karmienia? Takie życie. Więcej rąk do trzymania dzieci. Dobra strategia. Cieszę się, że Blayke przebywa wśród kuzynów. Ma się z kim bawić i może zapomnieć o siostrach. Zapłacisz za 6 studniówek? To nie kłopot. Dobrze, że są tańsze od wesel. Za wcześnie na to. Na razie myślimy o zwykłych czynnościach i dodatkowych zajęciach. Razy 6. Stresujesz mnie. Wybierz jedne zajęcia. Zrób z dzieci drużynę i zapisz do tej samej ligi.
You put the team in the league.
Nie chcę wybiegać w przyszłość. Nie da się jednak nie myśleć o studiach i ślubach.
Putting 6 kids through college, weddings. I mean,
To dopiero początek. Czeka nas długa droga.